Isaac, where are you? Help me.
Hej, z tej strony Draconager i witam was w dwudziestym odcinku serii Zagrajmy w Dead Space. Udało nam się wystrzelić asteroidę z nadajnikiem S O S, więc jest szansa, że przybędzie ratunek. Mamy się wrócić na mostek, więc skorzystajmy z windy. Pokład A. Czuję, że przeciwnicy już się na mnie czają. Wszakże są tunele wentylacyjne, więc... Hmm. O, o! One hit kill, suko. Osobiście uważam, że przetłumaczenie tego na pistolet, a to było w oryginale gun, to był słaby pomysł. To jest prędzej jakieś działo, może karabin po prostu. Co to? Fuj, co to jest? No ochyctwo. Co to za kurwi nogi jakieś? O ja jebie. Zróżnicowanie, moi drodzy. Zróżnicowanie. Ale ochyda. No, wróci się na mostek. Oczywiście jedziemy kolejką. To ci niespodzianka, no nie? Idziesz sobie spokojnie. Tu jeps, jakieś kurna ośmiornice jakieś upośledzone. Pięknie po prostu. Rozdział siódmy. Ukończono. To jest, moi drodzy. Okej, niech będzie. Rozdział ósmy. Odszukać i uratować.
Można powiedzieć, że to takie dwie trzecie gry. Zostały tylko cztery rozdziały.
Things are looking up. A military ship just shocked in, the U S M Valor. I don't know what it was doing out there. It must have gotten our distress signal. We can't talk to it until the comms array is fixed. I'm gonna hack the door to communications for you. Get in there and find the comms control station.
No właśnie, wysłaliśmy sygnał S O S, ale nie możemy... No niewiele możemy zrobić, dopóki nie naprawimy systemu komunikacji. Zastanawiam się, jakim cudem otwierają się te szafki, które wcześniej były zamknięte. Czy jest jakiś haker? Haker Bonzo tu łazi? Otwiera to dla mnie? Tak dla hecy? Nie wiem. Jak daleko mam do celu? Aha. No dobrze. Poradzimy sobie świetnie. Wait, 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 wait. To był warsztat. A nie, dobra, trzeba wejść. Najpierw. W sumie skoro o warsztacie mowa, to przydałyby się jakieś dodatkowe węzły mocy. Ze trzy sobie mogę kupić, czemu nie? No jako że lepszy pancerz będzie dopiero w dziesiątym rozdziale dostępny, no to na razie można wydawać na to. Okej.
Hazardous anomaly detected.
Co?
Quarantine activated.
No świetnie. Wybuchowe łajzy. Oż, nawet nie mogłem za bardzo uciec. Ale wyjebało je! Widzieliście to? Dzień dobry! Powtórka z rozrywki, że tak powiem. Kurwa, koniec zabawy. Śmierdzielu. Więcej was matka nie miała?
Quarantine lifted.
No, troszkę oberwałem, ale mogło być gorzej. Ale jak się zdetonowały nawzajem, ależ to była piękna reakcja łańcuchowa. Kurde. Dla takich chwil warto grać w tę grę.
Dobrze, że te wybuchowe nie zadam jakichś mega dużych obrażeń. No ale w sumie gram na łatwym, więc to mogłoby co nieco tłumaczyć. Bo tu jest jeszcze jedna skrzynka. A, tu jest jeszcze amunicja nawet. No więc tak, to przeładowałem. To jest już dawno przeładowane. O, tutaj. No, ze strzelby nie korzystałem w sumie. Można w sumie troszkę poużywać. Jak przypuszczam, mam użyć windy. No spoko. A tutaj mógłbym się udać? O, o proszę. Pieniądze leżą na ziemi. Znowu. Tu jest zapis. Jest też winda. Chyba póki co nie mam za bardzo po co z niej korzystać. Czekajcie. Zastanawiam się, czy nie skorzystać najpierw ze sklepu. Może najpierw skorzystam z apteczki. O, to jest w sumie bardzo dobry pomysł. I tak tylko jaka? Chyba średnia się przydała. No. Mała by nie wystarczyła. No kurczę, ale mi się amunicji uzbierało do karabinu. Dobra. Szybki zapis i jedziemy dalej. Powiem tak, o ile na łatwym doskwiera mi taki trochę nadmiar amunicji, tak coś czuję, że szczęśliwcy bądź nieszczęśliwcy grający na trudnym nie mają takich problemów. Mają ich zupełne przeciwieństwo. Mogą mieć ewentualny niedobór. Chociaż nie wiem, ja tam nie grałem na wysokim, więc tak się domyślam w sumie, że trzeba oszczędnie z tego korzystać, a sprzedaż amunicji no nie jest, nie jest zbyt mądrym pomysłem. Takie moje domysły bardziej. A co mi tam jeszcze jeden węzeł? dziesięć. Okrągła sumka. Czy liczba w tym przypadku. Sumka to jest w przypadku pieniędzy. Ładną sumę to ja miałem wcześniej. O skurwesyn! Rozjebali windę! Co za kibole! Wandale! Brudasy! Mniejsze, tak. Nie mam po co z niej korzystać. Który, który to był poziom? Trzeba teraz oddalić, super. Już tak, tak się... Nie, trzeba przybliżyć jednak. Zresztą też przydatne jak sombrero na akwarium.
Mogłem wcześniej spalić, ale nie pomyślałem o tym. Kurna, co za chmatan. O, trzeba się też dobrze ustawić. To jest chyba drugi poziom. Dobra. Najwyżej po prostu pojadę wyżej potem. Jaki problem. A nie, ja jestem na drugim poziomie. Pierwszy jest zablokowany. To się wyjaśniło teraz. Okej.
Isaac, the door to communications is open. But I've been getting some weird feedback spikes on the local comms. I think someone's listening in on us, so be careful.
Ani trochę mi się to nie podoba. Hmm. Unik za ścianę. I kosimy paskudę. No i zdechł. W sumie to dobrze, że tutaj jest zapis, bo chyba może być ciężko za chwilę. Mam takie przeczucie przynajmniej. Jak wodę chciałem otworzyć. Co do cholery, tam jest jeszcze jeden? Czy mi się coś popieprzyło? Dobra. Zapis. Ciekawe, ciekawe, czy mógłbym zapisywać, jakbym mnie atakował. Oj, za daleko, przepraszam. Może gra by zablokowała możliwość zapisu w takim momencie. No w sumie jest to prawdopodobnie, przyjrzałem się zapisowi. Jasna cholera! Dobra, skurwiele. Smacznego życzę. Ten granat jest do dupy. Miał dupę urywać, a nie. O, mina. To jest to. I tak się kosi pokraki. Czyli granat jest bardzo słaby, nie ukrywam. Prawie jak bliźniaki.
No granat niestety jest słaby trochę. Ale mina to już co innego. W ogóle to ten granat się turla i... No jest zbliżeniowy, to prawda, ale... Mogłoby to działać lepiej. Czym ty kurwa jesteś? Nie zbliżaj się! Zarazo, ty pieprzony facehuggerze! Zostawcie mnie, świrusy! Kurna, jak tu... To w ogóle zajebać, no. Tak, to zapierdzielę, ale nie mogę dobrze wycelować. Się boję, że mnie zaraz upierdzieli. No, takich przeciwników mi brakowało, naprawdę. Ale widzę rubinowy półprzewodnik. Niczego sobie. Przeładuję co się da. Co to w ogóle było? Czy wyście to widzieli? No, głupie pytanie. Ale jakie to twarde było w ogóle. No jasna cholera. W ogóle czy ja zabrałem wszystko, co tam było? Mogłem w sumie zapomnieć. No. No, tragedii by nie było, ale... Zbierajmy co się da. Wszystko się może przydać. Jak nie teraz, to później. Dobra, winda nie działa. Co za paskudztwo. O, warsztat. I zapis przy okazji. Jak miło. Myślę, że mały zestaw wystarczy. Tak w razie czego bym miał się mierzyć z czymś silniejszym. Nie mam za bardzo możliwości korzystania ze strzelby, bo jednak wolę załatwić przeciwnika, jak jest w miarę oddalony, no wiadomo, jest pewne ryzyko.
Mógłbym maksymalnie ulepszyć karabin pulsacyjny. Pojemność sto siedemdziesiąt pięć. Można napieprzać jak z minigana. Fajnie. W przypadku strzelby czas przeładowania. Ewentualnie czas przeładowania. To się nazywa dobry wybór. O, pistolecie linowym obrażenia. Tak. Moja kosiarka. Siła rażenia min. Szerokość. Szerokość, jak rozumiem, odnosi się do zasięgu min, tak? Nie, siła rażenia to, jest, to są obrażenia, tak? Więc to jest jakby obszar, na którym mina działa? W sumie rzadko korzystam z min. Raz mi się, raz tak mi się trafiło właśnie, że mogłem ją dobrze wykorzystać. Piła plazmowa. W sumie to przydałoby się dobrze ulepszyć. To jest jednak porządna broń. A mało w nią inwestuję. Tutaj obrażenia. Hmm. W sumie przydał się też trochę R I G jeszcze. Punkt wytrzymałości. Moduł kinetyczny, no to już wiadomo. Moduł stazy. Póki co daje radę. Hmm. Szkodzi, żeby właśnie ulepszyć ten R I G, no ale... Zużyłem prawie wszystkie węzły. Zawsze jeden w zapasie, no ale... To może z tym się jeszcze wstrzymam. Jak będę miał więcej węzłów, to wtedy mógłbym. To zaoszczędzę sobie. Bo jednak punkty, punkty wytrzymałości, zwane potocznie przez graczy zdrowiem, punktami życia, punktami zdrowia, jak kto woli, to jest jednak dość ważna rzecz. Szczególnie jak się jest na takiej stacji opanowanej przez nekromorfy, które po prostu ukatrupią cię szybciej niż powiesz jasna dupa.
Communications log. First comms operator Bailey reporting. The ship is under attack, but requests to issue a distress call have been repeatedly denied by Captain Mathius. He won't say it, but everyone on the bridge knows why. This is an illegal operation in a prohibited system. We've all known for months, and we kept our mouths shut. Not anymore. Mayday! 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 This is U S G Ishimura. This is... The hell? I don't believe this. The whole comm system is offline. Now he's gone too far. Bailey out.
Nielegalna operacja, tak? No tego to bym się nie spodziewał, szczerze. Myślałem, że jest to legalne, a tu proszę. No to się doigrali ogólnie, można powiedzieć. Nieco złośliwie. No cóż, no kolejka, tak? Węzeł mocy.
Ja biorę karabin teraz. Przed nami długa droga. To zasuwa dość szybko. I to mnie bardzo cieszy ogólnie. No tylko myślałem, że to wróg. Odruchowo strzeliłem. To był odruch obronny, bym powiedział. Okej.
Communications array offline. A service technician has been notified.
That comms array is in bad shape. We need at least six working dishes for a strong enough signal.
Widzieliście to?
Make sure they're aligned symmetrically so there are no power gaps.
No tak, oczywiście. Znowu wszystko na moich barkach. Napraw talerze. No spoko. Średni zasobnik tlenu. Schemat. Ech. O, moduł stazy. Hmm. No dobrze, no zajmiemy się tym. No ale to już w następnym odcinku, moi drodzy. Tak więc dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!